I w Gramy na Maxa czas na recenzję Far Cry'a 6. Gra dosłownie
No prawie, prawie. <laughs> 7 października.
parę dni, kilkanaście dni temu została wydana na praktycznie wszelkich platformach, bo i mamy pecety klasycznie, ale i PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Series SX. Tylko tutaj Switcha nam trochę brakuje.
Tak, standardowy zestawik, no.
Spróbujemy dosyć odmiennie poprowadzić tę recenzję, bo skupimy się na tym, żeby opowiedzieć o naszych takich plusach tej produkcji, jak i minusach.
Konkretnie, co nam się podoba, co nam się nie podoba, tak jest.
Konkretnie, zwięźle na temat. No i zaczniemy tylko od takich jeszcze szczegółów, bo powiedziałem, że 7 października premiera, na jakich konsolach i platformach. Oczywiście wydawcą, producentem jest Ubisoft. Dziękujemy też Ubisoftowi Polska za dostarczenie kopii do recenzji. I to jest kolejna odsłona serii, która jest zupełnie nową historią. Mamy zupełnie nowego bohatera, nazywa się Dani i możemy być zarówno kobietą, jak i mężczyzną, jako ten Dani.
Tak jest.
Mamy prolog, <laughs> mamy wyspę, czyli <laughs> dużo, dużo klasyki w tym wszystkim.
Mamy misję, mamy zakończenie, tak. Mhm. To ja zacznę.
Ale właśnie, co ci się podobało?
Dani Rojas, nasza główna bohaterka, wydaje mi się, że ona jest domyślnie, wydaje mi się, że główna bohaterka jest kobietą domyślnie, bo niektóre sceny są tak, ale to nieważne, bo to spoilery.
Lub bohater?
W każdym razie podoba mi się w Far Cry'u 6 to, że ma charakter ta gra dzięki temu, że nasza postać występuje w końcu w cutscenkach bardzo konkretnie, że reaguje na to, co się dzieje, że jest emocjonalna, mimo że ta historia nie jest jakaś super doniosła i nie wiem, szybko o niej zapomnę na pewno, ale w momencie, kiedy grasz jakby, to ona pozwala się bardziej zaangażować przez to, że widzisz reakcję postaci, moim zdaniem. I to jest duży plus, bo w Far Cry'u tego nigdy nie miałem. Ja przynajmniej tak nigdy nie miałem w poprzednich Far Cry'ach.
Co zarazem dla mnie też łączy się jako plus u mnie z tym, że oczywiście mamy tą swoją postać, z którą budujemy te różne relacje z rebeliantami z różnych dzielnic, nazwijmy to, czy też regionów danej wyspy, ale ten taki nasz główny antagonista, czyli Anton Castillo, jest taką historią trochę oddzielnie z tym swoim synem, taką bardziej poważną, a to wszystko, co się tutaj dzieje, z czym my jakby obcujemy, jest i trochę zabawne, i trochę prześmiewcze, i trochę takie nawet wzięte z czapy, bo mamy na przykład swojego pupila, który już na samym początku mamy krokodyla, tak?
Mhm. Aha.
Czy tam aligatora, który jest naszym pupilem, możemy mieć i pieska, i chyba nawet koguta, czy coś takiego.
Tak.
Tak więc takie dosyć dziwne rzeczy się tutaj...
Ale misje główne to jest taka mieszanka, że jest tam też poważnie, nie? Bo tam umierają jakieś postaci i tak dalej, więc jest dobry balans raczej zachowany tutaj, moim zdaniem.
I co też w tym wszystkim gra rolę szczególną, przynajmniej dla mnie, to, że te misje jednak w tych, jeśli chodzi o te fabularne, są w dosyć ciekawy sposób często poprowadzone, przez co nie ma takiego syndromu, który często powtarzał się dla mnie od czwórki przez piątkę i te wszystkie poboczne dodatkowe Far Cry'e, że jednak ta fabuła, te zadania były takie mech.
Mhm.
Oczywiście tutaj to wszystko jest, tak? Mamy zarządzanie bazą, mamy ulepszanie swoich broni, kamuflaże, dodatki i to wszystko jest obecne, ale zarazem w dobry sposób ograniczone, że ten poziom irytacji, który często mieliśmy na przykład w piątce, jest ograniczony do minimum, bo teraz nie zbieramy 1000 broni po naszych przeciwnikach, tylko bronie mamy w konkretnych miejscach do wygrania, do dostania za misję, a tak naprawdę walczymy tylko o to, żeby sobie jakieś ulepszenia w nich znaleźć i nie musimy całego taboru 100 karabinów maszynowych mieć w plecaku.
O tym też potem w minusach może trochę, ale też co mi się podoba a propos braku frustracji, to w tej grze Ubisoft zrozumiał, że jakby gracze już mają dość chodzenia po otwartych światach i praktycznie po prologu bardzo szybko mamy dostęp do samolotów, do kombinezonu, do szybowania i możemy dzięki temu i dzięki innym paru elementom bardzo szybko docierać zawsze do celu misji, tak? Nawet jeżeli coś jest 2 km oddalone, to mamy szybką podróż odblokowaną bardzo szybko do kryjówek naszych. Mamy samolot dostępny czy helikopter, który nawet jeżeli nas ktoś niby zestrzeli, bo jesteśmy w zastrzeżonej strefie powietrznej, to jak sobie wyskoczymy z tego śmigłowca po drodze do celu, to potem sobie po prostu szybuje na wingsuicie do misji, do obszaru misji i tyle. I to mi się bardzo podoba, bo jakby dzięki temu jest zwięzły taki ten Far Cry i szybki. I ja wiem, że to trochę głupio brzmi, że nie chce nam się chodzić po tym świecie, który dla nas przygotowali twórcy, ale jak już pochodzimy po nim 10 godzin, to potem już no jakby widzieliśmy dużo i po prostu jest dynamicznie dzięki temu i jest dobre tempo.
Co zarazem jest jeszcze kolejnym plusem, jak już tak od plusów tutaj zaczynamy i dążymy przez nie, to, że ten cały świat, mimo tego, że nie musimy po nim chodzić, ganiać, to jednak jest bardzo ładnie przedstawiony, bardzo ładnie skonstruowany i jest tutaj naprawdę świetny design, ale to też jak i w innych produkcjach Ubisoftu.
To prawda, no. To tu można dodać miasteczka też, że są ładne.
Ubisoft potrafi tworzyć fajne lokacje, ma tylko czasem te problemy z tworzeniem fajnych rzeczy, żeby w tych lokacjach się działy, bo cała Yara, czyli ta wyspa lub zestaw wysp, no, państwo nazwijmy, tak, jest stylizowana oczywiście na Kubę, nasz główny przeciwnik.
To jest bardziej wyspa, no powiedzmy.
Nie wiem, na Fidela Castro na przykład też. Sami twórcy w przeciwieństwie do poprzednich części też nie ukrywają tutaj inspiracji takich totalnych. No mamy te nawet samochody takie w stylu lat 50. i przełomu 50. i 60., które nieco rozlatują się <laughs> na tych beznadziejnych jednak drogach Yary.
Mhm.
Możemy też jeździć na koniu, tak jak wspomniałeś.
Tak, to jest nowość chyba. Wydaje mi się w tej części. A propos jeszcze tych lokacji, to miasteczka mi się podobają, bo zazwyczaj nie mieliśmy takich miasteczek dużych w Far Cry'ach, więc to jest taka trochę nowość, szczególnie ostatnie miasto, które mamy. Niestety mało w nim jesteśmy w tej grze, ale można grać po napisach końcowych jakby, więc potem można sobie zwiedzać troszkę więcej no, całych tych wszystkich lokacji i obszarów całej wyspy. Jeszcze jedna rzecz.
I tam ten gameplay się trochę zmienia, bo my często na przykład po budynkach sobie skaczemy i robimy jakieś misje, a zupełnie inne życie się dzieje po prostu na samych ulicach.
Tak, jeszcze jakby dla mnie taki ostatni chyba plus tak naprawdę tej gry to jest to, że mimo tych tam 20 paru godzin, które zajmuje ukończenie głównego wątku, nawet szybciej można go zrobić na spokojnie, myślę, to po prostu, że mnie strzelanie nie nudziło w tej grze, bo jest fajnie zrobione po prostu to podchodzenie, mimo że struktura misji jest często podobna, że jakby idziesz, jest baza, zniszcz alarmy, pokonaj wrogów headshotami, tam pójść do celu, to jakby to strzelanie, właśnie pokonywanie wrogów tymi dwoma headshotikami na przykład, jest bardzo satysfakcjonujące dla mnie i bardzo mnie cieszy, że nie ma tu takich wrogów jak w New Dawn mieliśmy, wiesz, że mają pasek zdrowia, który się pojawiają się bardzo rzadko tacy wrogowie, jak tam bardzo narobimy dużo złego, to nas goni taka armia specjalna, ale większość wrogów przez całą grę to jest maksymalnie na dwa headshoty, co mi się naprawdę bardzo podoba, że to nie jest, wiesz, nie zrobili z tego The Division, gdzie masz wroga w dresie, który ma pasek zdrowia, który się wyczerpuje przez minutę, zanim go zabijemy, więc to jest spoko.
No i mamy Supremo.
No mamy Supremo, tak? To jest fajna rzecz, której czasem zapominam, tak, czasem zapominam, że ją mam, powiem ci szczerze, bo Supremo to są plecaki, które sobie wyposażamy, możemy tam mieć jakby w tym plecaku ileś tam skilli, znaczy jeden zawsze, ale wybieramy spośród kilku, na przykład ostrzał rakietą, albo taka wybuch ogniowy, który powstaje dookoła nas, albo wybuch EMP, że zagłusza jakby broń wrogów w jakimś tam obrębie, ale przyznam szczerze, że tak naprawdę przydatna wydawało mi się tylko wyrzutnia rakiet, bo ona zawsze działa na czołgi, tam na helikoptery i jest najbardziej taka, no, destrukcyjna, że tak powiem.
Supremo, czyli taki specjalny superatak. Zdecydowanie może trochę namieszać na całym polu bitwy. No i myślę, że możemy też przejść poniekąd trochę już do minusów, bo też to się łączy z tym, że
Do minusów? Myślę, że tak. Mhm.
Far Cry 6 nie jest trudną grą.
Nie, nie jest trudną grą.
Zdecydowanie. Ja może założyłem, że będzie podobny na przykład do piątki, która była nie wiem, klasycznym Far Cry'em. Też nie sprawiała jakichś mega wyzwań, ale też nie była łatwą produkcją, ale tutaj stwierdziłem, okej, chcę przejść szybko do premiery. Włączając grę macie do wyboru tryb fabularny i akcji, tak? Myślę sobie, dobra, wezmę fabularny, bo chcę szybko to skończyć. No i skończyło się też to na tym, że jesteście w stanie w jakimś obozie stanąć na środku, wszyscy do was strzelają, ale zupełnie nie musicie się za bardzo przejmować tym wszystkim. Oczywiście na jakieś granaty czy też jakieś duże, duże pojazdy musicie uważać, ale 3-4 osoby strzelające prosto do was wcale nie zrobią wam dużego kuku.
No tak, ale to jest dobre dla osób, które wiesz, w ogóle rzadko grają w gry na przykład, nie? To spoko, że taki tryb istnieje. Ja grałem na domyślnym trybie i też jest łatwo, bo sztuczna inteligencja jest po prostu niezbyt rozsądna w tej grze, nie? I jasne, jeżeli jesteśmy widoczni, to do nas celują i możemy umrzeć, ale wystarczy, że się schowamy za rogiem i na przykład potem biegną do nas po kolei i headshocikiem sprzedajemy jeden po drugim. Szczególnie jak odblokowujemy te takie, one są od początku, te takie granaty, które podświetlają sylwetki wrogów. Za przeszkodami to już w ogóle jest tak łatwo, bo wiesz, gdzie wszyscy są i no. A propos minusów, ja chciałem jeszcze powiedzieć, że to jest dla mnie jakby, mimo że podoba mi się nasza postać i to, że tam jesteśmy w tej akcji tak dzięki niej, to w ogóle mnie nie obchodzi główny wątek tego dyktatora w tej grze. Jak w pewnym momencie jakby cutscenki z nim tutaj przewijałem zupełnie, bo tak naprawdę ta historia jest strasznie oddzielna od nas. My o nim słyszymy, on występuje w cutscenkach CGI, w których nas nie ma, tylko to są osobne, jakby osobne scenki, zupełnie związane tylko z nim, że tak naprawdę, no nie wiem, mnie to zupełnie nie obchodziło, co to jest. Okej, jest zły dyktator, mamy go obalić, ale jakby ta główna historia właśnie z dyktatorem związana jakby samym, mimo świetnego aktora w tej roli, to jakby zupełnie mnie nie ruszyła, przyznam szczerze i nie wiem, no.
Ale wydaje mi się, że przez to jakby sama rozgrywka jest na plus, bo nie mamy takiego wyrywania jak w Far Cry 5, że nagle robimy jakąś misję i nagle ten chory nasz przeciwnik nagle się pojawia znikąd, zabiera nas za ręce, bierze w helikopter, wylatujemy, a my chcieliśmy się tutaj pobawić przyjemnie w świecie wykreowanym przez Ubisoft.
No tak, już bardziej, tak. Tego nie ma. Mhm.
Tego tutaj nie ma, ale zarazem no, ten wątek wydaje nam się odległy, bo nie bardzo w ogóle związany nawet personalnie z główną postacią, bo oczywiście mamy jakichś tam przyjaciół, którzy giną przez wielkiego złego, ale personalnie co on nam zrobił?
Mhm.
Nic, no po prostu no jesteśmy, no i tyle.
Tak. Już ciekawsi są niektórzy ci pomniejsi, bo zabijamy zawsze na końcu każdego wątku głównego takich jakby generałów, powiedzmy, nie? To oni już są bardziej jakby ciekawi, bo przynajmniej z nimi wchodzisz w interakcję bezpośrednią bardziej. Dla mnie jeszcze minusem, i to będzie mój ostatni minus w sumie, jest ekwipunek i rozwój postaci, który jest tragicznie zrobiony moim zdaniem, bo macie rozwój postaci zaimplementowany w plecaku I tak naprawdę gra nam dobrze nie tłumaczy tego, jak to działa. Musimy sobie niby włączać jakieś ulepszenia różne właśnie w plecaku przy stole warsztatowym, żeby na przykład troszkę sobie zdrowie podwyższyć, czy coś takiego. Czy żeby wymieniać granaty i tak dalej, i tak dalej. I to jest wszystko mało czytelne. Wolałbym naprawdę po prostu zwykłe, staromodne drzewko talentów, przyznam szczerze, niż to grzebanie w tym plecaku, bo
Coś tutaj próbowano zrobić a la Destiny, ale nie do końca wyszło.
tak, mi się wydaje, że może oni próbowali jakiś ten system bardziej rozbudować, tylko potem to niby im nie wyszło i zrobili coś takiego, taki półśrodek dziwny, nie wiem, no ale...
No tak, no bo bronie zwykłe na przykład możecie zmienić, nie wiem, tam lufę, powiększyć pojemność magazynku, zmienić kamuflaż, ale jakichś takich zaawansowanych ulepszeń tutaj nie ma, prawda?
O, musimy jeszcze wspomnieć, bo to jest ważne, bo to było w marketingu, że te bronie takie samoróbki, tak one się nazywają w polskiej wersji, są mało przydatne w końcu, bo wydaje mi się, że potem bardzo szybko znalazłem dużo broni, które były lepsze niż te takie na przykład wyrzutnia kołków czy czegoś tam, czy miotacz ognia. I po prostu te bronie są fajne designersko, na przykład wyrzutnia płyt, ale bardzo szybko się orientujemy, że jest o wiele więcej lepszych alternatyw normalnych broni niż te, więc szkoda, że tych super pukawek, takich samoróbek nie można ulepszać, bo gdyby można było je ulepszać jakoś, to można byłoby kontynuować z nimi rozgrywkę do końca przygody, a tak naprawdę, o dobra, pobawię się 5 minut i zamieniam sobie na normalną broń.
I dużo tego jest tak naprawdę w Far Cry'u. Pobawię się czymś 5 minut i dalej nie chcę. Tak samo jazda koniem, okej, możesz się poczuć, jakbyś grał, nie wiem, w Skyrima, ale z bronią <laughs> ostrą, ale okej, wkurza cię już jazda koniem, okej, odblokowujesz już pierwszy helikopter i lecisz sobie dalej lub jakaś motorówka, lub po prostu włączasz mapę i się teleportujesz, szybką podróż ustosunkowujesz w tym Far Cry'u.
Ja przestałem w ogóle używać pojazdów. Tylko śmigłowiec, tak jest. Jeszcze minusy twoje.
Jeszcze minusy, to to, że jednak to są klasyczne bolączki Far Cry'a, tutaj są obecne, chociaż do minimum jakby ograniczone, jak na przykład robi się jakaś jatka i <laughs> nagle te postacie znikąd przybywają, tak?
Chyba że już nie ma. Mhm. Tak, zdarza się.
Odwracasz się, skąd jest helikopter? No nie wiem, zespawnował się za moimi plecami i jakby ciągle jest to obecne i tak samo jak wspominałeś, to ta sztuczna inteligencja naszych przeciwników, która okej, może czasem ma fajne pomysły, żeby zajść nas z jednej strony, drugi oddział podejdzie z drugiej, ale tak czy inaczej, jak już się zbliżą do nas, to po prostu wygląda to tak, że dana postać biegnie wprost do nas i musimy zastrzelić
Tak jest. To jest... No, jest tak. Albo zawraca i tam biega po całym budynku zamiast do nas. No. I to było na tyle.
i na tym się kończy.
To było na tyle. Jeszcze podsumowując, dodam tylko, że jeszcze ostatni minus dla mnie to brak opcji zmiany pory dnia, jak mamy na przykład w Asasynach.
Oj tak, oj tak.
Bo ja nie lubię grać w nocy. Nie mam noktowizorów w tej grze, ja chcę, żeby wszystko było <laughs> widać. I to tyle.
I szybko mija ten czas jednak, bardzo szybko.
Tak, tak. Więc, ale żeby nie było, dla mnie Far Cry 6 to jest takie, powiem od razu, ocenę 7 na 10 idealne. Bo bardzo dobrze się bawiłem. Mimo tego, że jestem zmęczony trochę open worldami już, to dzięki temu, że to strzelanie jest na tyle przyjemne i okoliczności przyrody są bardzo fajne, nasza postać jest bardzo ciekawie zrobiona, to byłem zaangażowany i nie męczyłem się grając w tę grę, więc moim zdaniem 7 na 10 to jest taka sprawiedliwa jakby, no bo dobra zabawa po prostu, nie? Taka, no,
Mam tak samo jak ty, mogę powiedzieć, a nawet dodam trochę plusika, bo oczywiście to nie jest wymyślenie nowej formuły Far Cry'a.
nie.
Tak, to jest ciągle jakby to samo, ale Fajnie, że Ubisoft jest samoświadomy tego, co źle robi i przynajmniej stara się, jak nie potrafi na przykład tego usunąć, bo wie, że to jest część po prostu jakiejś takiej klasyki bycia Far Cry'em, to przynajmniej ogranicza mocno te rzeczy, które nas irytowały.
Tak, szlifuje te wady, tak.
I jak z tą szybką podróżą, tak? Jak wywoływaniem pojazdów, jak zbieraniem tego szmelcu.
Tak jest.
Tego nie ma lub po prostu jest mega ograniczone. Tak więc ode mnie 7,5 to
Tak. I dodajmy jeszcze, że są misje koopowe, jakby co, które możecie rozegrać ze znajomym.
o, to zgódźmy się i nawet są ekstra, które tylko ze znajomym rozegramy.
No właśnie.
Tak więc zgódźmy się na 7,5, co?
Dobrze, zgodzę się. Niech będzie.
No to 7,5 odgramy na maksa dla Far Cry'a 6. I jeszcze raz dziękujemy Ubisoft Polska za dostarczenie kopii do recenzji.